Witam wszystkich. Gołębie już wróciły z treningu. Chciałem je pokazać na dachu, jakie to są rozpierzeńce. Trochę pokrzywione, bo by coś chciały do jedzenia. Chodź, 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 chodź. Te gołębie dużo im nie trzeba, one same idą do góry. Jak do jedzenia były chwilkę może. Nie były długo, pogoda też nie jest za specjalna. Gołębie są rozpierzone tak jak to czarne. To przerwy w lotkach. Jeszcze chwilę te gołębie potrzebują, żeby się spierzyć ładnie, nabrać tego piórka fajnego. No i wtedy te gołębie naprawdę, no to takie rozpierzeńce. I takie to są to, co zostały. Były 23 w górze, dwa nie latały. Wczoraj zapomniałem tego czerwonego, był tego, no ale tego czerwonego powiedzmy to już zostało 24 gołębie, bo ten już się czerwony nie liczy. Nie nadaje się w ogóle. Gołąb, tak jak w każdej hodowli, nie ma tak, że wszystkie są stuprocentowe gołębie. Chodź, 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 chodź. Że wszystkie gołębie się nadadzą, bo no nieprawda, no, część się nadaje, część się nie nadaje. To czerwone, no taki jest, niby ma takie chęci, ale no nie nadaje się. Co by nie chciał zrobić, to ten gołąb się nie nadaje. Ciężki jest do lotu, taki tępy gołąb do lotu. Tu było takich kilka, no niektóre się lepiej sprawdzają, drugie mniej, ale to piaskowe kiedyś też tak szwankowało, ale teraz jakoś nie wiem, czy ta groźba poskutkowała, no ale w każdym bądź razie to już się, no ale to można no już może tam kilka, może to takie bardziej to z kolorowych będzie samiczka, to spierzone, a reszta to są takie rozpierzeńce. Nie ma tego głodne. Za chwilę dostaną jedzenie i to siwe też jest spierzone jedno, drugie też w sumie. No dwa siwe. Sarny.
Na chwilkę już latały, ale te gołębie, no takie są. Siądą do mnie do... Chodź, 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 chodź. I takie mają być gołębie, że siądą mi do nogi. Łaskawe, żeby się nie bały. Ale i ktoś powie, a że siadają na dachy. Jakby chciały, to by siadły tam na dachu, wszędzie by siadły. Gołębie trzeba odpowiednio wytrenować, wyselekcjonować. No i te gołębie, a jak to ładne, to siwe domyka. Śliczny gołąb. No to jest ten gołąb, który był zgubiony na lotach i zgubiony na locie i odzyskany. Fajny gołąb. Potężne skrzydło, ładny w locie, leciutki gołąbek. Jeszcze podopierzają i te gołębie będą fajnie fruwać. Tutaj jest takich kilka gołąbków, które tam wczoraj nawet dzwonił pan i mam mu właśnie wysłać tych, nie wiem, 5 gołębi z tych orlików polskich. No tu jest taka siwa samica. To płowy. Myślałem, że to będzie samiec. Tu jest taka siwa samica, ona jest spierzona tak samo. Jak będzie pan oglądał, może być ten siwy samiec. Na takim skrzydełku fajnie lata to gołąbek. On już jest dopierzony i to jest samczyk. Samiec to jest z tej drugiej linii tych orlików polskich. I tu jest taka samiczka, ona taka bardzo rozpierzona jest. No nie ma tych gołębi już dużo, nie? No już mało co zostało, reszta zostaje to tak jak to grochowe, to zostaje to fajne gołąb. W locie fajny, na skrzydle ładny, ładne te gołębie są. Fajnie te gołąbki są. Dlatego te gołębie już zostaną, no już to siwe, no to już tak jak mówiłem, no to jest z tych moich gołębi wyciągane, no i one tak z typowym lotem motylkowym jest. To jest gołąb, który jest z tej moich, powiedzmy, pierwszych gołębi, jakie miałem, no to one zostają, no i te gołębie już nie ruszają. Tu jakimś dziwnym trafem samica stara weszła, ale te gołębie są rozpierzone. Specjalnie już dostają taką karmę, żeby już pierzyły, żeby jak najmniej gołębi zostały na zimę niespierzonych. Bo gołębie powinny być spierzone na przyszły rok, żeby już nie było, a ona weszła do młodych. No, tyle tych gołąbków jest. Ile tam można pokazać. To czerwone to one tak samo, one takie bystre do góry są. Trochę. O to jaki to ma lot to połowę, jakby pan oglądał, no to Ogonów czerwony. Ten grochowy taki fajny. Te gołębie fajne w locie są. Teraz mocno wieje, ale te gołębie muszą w każdej pogodzie latać. Się nauczyły, żeby to nie ginęło, żeby potrafiło się poskładać do, jak pójdą do góry, żeby się poskładały. No i to tylko ten nawyk lotu może spowodować, nie, no przede wszystkim gołębie muszą latać, żeby się nauczyły, jak się zachowywać w górze. To czarne tutaj, ono tak ma duże przerwy. Ona jest sprzedana samiczka do kolegi do Lublina. Fajny gołąbek, jaki puchaty. No ale widać, to rozpierzeńce są straszne. I nieraz tak słyszę takie opinie, że takie gołębie powinny latać. No. Dla gołębi pierzenie to jest, zwłaszcza dla tych gołębi stójkowych, niesamowity wysiłek, no i one potrzebują czegoś, na czym się potrafią oprzeć. To jest taki jeszcze z kolorowych. No, odwrócił. Jeden, drugi jest taki w Lublinie, tak samo sprzedany. Te gołębie już swoje dzisiaj wylatały, nie nagrywałem specjalnie, bo lepiej pokazać je tak na dachu, niż tego nie będą. No i ktoś tam, jak znajdę kogoś, żeby nagrać, to te gołębie przy dobrej pogodzie, jakie to siwe, to domyka tego. Przepiękne gołębie. Są dwa takie. Ten jest nawet lepszy w locie niż ten drugi. Nie wiem, drugi to one są na podwójnej takiej zielonej obrączce. Jeden jest tu, a drugiego nie ma. Jest tylko jeden. Karpiaty, grochowy. Chyba że wszedł przez przypadek wczoraj do starych przecież. A nie, może na dole tu jest, na klapie. A tu jest. A, no tam na żółtym oku jest. Taki sam lot ma ten gołąb. On nie ma połowy ogona. No i to są te gołębie, które wywodzą się z tej linii Vincenzo. Tylko że już takie zmodyfikowane. Jedno perłowe mam zawieźć temu mojemu bratu w końcu te gołębie, żeby sobie zabrał, żeby trochę porządku było. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na kolejne filmy. Dziś lub jutro zrobię ten film z karmienia. Żeby komuś by się przydał. Ten taki też duży gołąb jest. Czerwony ma takie zapędy do lotu, ale za małe zapędy do lotu. Zawsze mi ten gołąb ściąga te gołębie na dół. Pozdrawiam, zapraszam na kolejny film. Do zobaczenia.